Czy wiesz, że przy zakupie wakacji użytkownik średnio odwiedza serwis szesnaście razy i od pierwszej wizyty do zakupu mija trzy tygodnie? W dzisiejszym odcinku o tym, jak zbierać dane, aby wartościowo analizować customer journey użytkownika. Zapraszam. Cześć, jestem Mariusz Michalczuk. Na co dzień z zespołem Conversion pomagamy firmom właściwie zrozumieć i lepiej wykorzystać dane online. Na tym kanale dzielę się praktyczną wiedzą z zakresu analityki internetowej i jej biznesowego wykorzystania. Zacznijmy od definicji, od tego, czym jest customer journey. Customer journey według definicji jest to proces, który obejmuje wszystkie doświadczenia użytkownika, jego interakcje i etapy, przez które przechodzi klient, użytkownik od momentu pierwszego kontaktu z naszą marką, witryną do momentu złożenia zakupu, a dalej przez obsługę posprzedażową i ewentualną lojalność wobec marki. Jeżeli chodzi o etapy tego customer journey, to na rynku jest kilka modeli, te, które jakby opisują te poszczególne etapy. Taki przykładowym modelem jest See, Think, Do, Care, który opisuje poszczególne fazy, w których użytkownik, klient, potencjalny klient nasz się znajduje właśnie na swoim customer journey. Bardzo jest istotne w tym wszystkim to, że na każdym z tych etapów, zwłaszcza jeżeli jesteśmy obecni w Omnichannel, to użytkownik ma z nami styczność nie tylko w online, ale również w offline. I tutaj pojawia się pytanie, jakich danych potrzebujemy do analizy customer journey. Ja bym te dane podzielił tak naprawdę na dwa rodzaje, czyli to są dane offsite i onsite. W przypadku danych offsite mówimy o systemach reklamowych, czyli wszystko to, co się dzieje ogólnie w internecie i poza internetem, do tego, żeby wiedzieć, w jaki sposób użytkownik ma z nami styczność. Z punktu widzenia zbierania danych, tu będzie turbo istotne tagowanie kampanii parametrami U T M. U T M to są parametry, które opowiadają, skąd użytkownik trafia do naszego serwisu. Czyli jak umieszczamy gdzieś reklamę, to dzięki tym parametrom widzimy, że to jest konkretne źródło, konkretne medium, konkretna kampania. Te tagowanie kampaniami U T M jest turbo istotne właśnie z punktu widzenia tego, żeby wiedzieć, jak wyglądają ścieżki wielokanałowe tego użytkownika, czyli jak użytkownik odwiedza z jakich źródeł nasz serwis, zanim podejmie tą ostateczną decyzję. Jeżeli chodzi o dane on-site, czyli to, co się dzieje już w ramach naszego serwisu, to z punktu widzenia zbieranych tych danych na pewno trzeba zadbać o grupowanie treści.
Czyli tak jak widzimy raporty treści, zaangażowania różnych U R L-i, które są konsumowane przez odwiedzających naszą stronę, to w momencie, kiedy mamy duży serwis, tych U R L-i często jest kilkadziesiąt, kilkanaście, kilkadziesiąt, nawet set tysięcy różnych unikalnych U R L-i i z punktu widzenia analizy Customer Journey jest bardzo istotne, żeby te kilka, co najmniej set U R L-i zmniejszyć do kilku wartości, do tego, żeby później można było lepiej to analizować. Ma to szczególne znaczenie, zwłaszcza w analizie przepływu użytkowników pomiędzy, po tym jak się poruszają po naszej stronie. Z danych on-site też będą wartościowe przy analizie Customer Journey instalacja czy zbieranie danych takich no, bardziej jakościowych, którymi będą click mapy, tu w szczególności to będą, są również badania dostępne eye trackingowe, gdzie jakby możemy widzieć, gdzie użytkownicy patrzą na naszą stronę. Heatmapy, czyli tego, gdzie się poruszają. Uznaje się, że ruchy myszką odzwierciedlają w dużym stopniu to, gdzie użytkownik patrzy, oraz scroll mapy, żeby zobaczyć, jak głęboko w naszym serwisie użytkownik dociera. I teraz, jeżeli będziemy mieli te dane offsite i onsite zebrane, to na czym będzie polegała taka analiza Customer Journey? Ja bym to określił, że analiza Customer Journey to jest złożenie takich dwóch e, oddzielnych analiz. Czyli z jednej strony to jest analiza atrybucji konwersji. O analizie atrybucji konwersji nagraliśmy oddzielny odcinek. On jest zatytułowany wstępem do takiego poradnika, nazwaliśmy go kompletnym poradnikiem na temat atrybucji konwersji w marketingu. Linkuję go w opisie. I drugi element analizy Customer Journey to będzie analiza i optymalizacja współczynnika konwersji, czyli analiza atrybucji konwersji pokazuje nam, jak użytkownik przychodzi z różnych źródeł do serwisu, a optymalizacja współczynnika konwersji pokazuje, jak ten użytkownik porusza się już w samym serwisie. Połączenie tych dwóch analiz rzeczywiście jest analizą Customer Journey. Na temat tej drugiej analizy to jeszcze tylko wspomnę, że w opisie pod filmem jest link do kompletnego odcinka optymalizacji konwersji, jak robić ją skutecznie. Tam opisaliśmy konkretne, e, konkretne e, schemat tego, jak my do tego podchodzimy. Podsumowując, w podejmowaniu przez użytkownika decyzji o zakupie, czyli od pierwszej styczności z naszą marką do zakupu, a później przez dbanie do tego użytkownika, ten proces dla użytkownika on nie jest liniowy, zwłaszcza w momencie dostępności, upowszechnienia kanałów mobilnych, tego, że wszędzie mamy dostęp do informacji, ta ścieżka ona nieraz jest bardzo skomplikowana. Im posiadasz bardziej skomplikowany produkt, usługę, gdzie decyzja jest podejmowana dłużej i trzeba więcej wizyt, tym ta analiza będzie dla Ciebie bardziej istotna, ponieważ im ta ścieżka jest dłuższa, tym z wydłużaniem się jej rośnie prawdopodobieństwo, że użytkownik na którymś momencie nie wróci do nas, do serwisu. I w momencie, kiedy Jakby zrozumiemy te customer journey, te procesy, w jaki sposób użytkownik podejmuje decyzje, to dopiero wtedy jesteśmy w stanie go, ten proces, czy raczej nasze działania do tego, żeby być obecnym na tej ścieżce użytkownika, jesteśmy w stanie optymalizować. W ogóle jesteśmy w stanie być tam, gdzie ten użytkownik rzeczywiście przechodzi przez poszczególne etapy podejmowania decyzji. W tym wszystkim, nie będę ukrywał, największe znaczenie rzeczywiście mają dane. Jeżeli masz potrzebę do tego, żeby zbierać dane na podstawie Customer Journey, no to mam nadzieję, że, że wiesz, gdzie szukać pomocy. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.